Witam. Kolejna Vespa na podnośniczku wylądowała w takim w miarę krótkim okresie. Jest to, jak widać, L X sto dwadzieścia pięć z dwa tysiące dwunastego roku, znaczy, że już na wtrysku. Przebieg dziesięć tysięcy sto czterdzieści osiem kilometrów. I co my tu mamy? Zasadniczo mamy jakiś podstawowy serwis przeprowadzić, bo to taki po świeżym zakupie sprzęt. Także wiadomo, oleje, filtry, zawory trzeba posprawdzać, świece wymienić, no, prze-, ogólny przegląd zrobić tego sprzętu, hamulce posprawdzać, w jakim stanie to wszystko jest. Eee, choć już widzę takie na pierwszy rzut oka, że naprawdę w ładnym stanie jest skuterek. Wszystko fajne. Nie widać jakichś tam zniszczeń. Wszystko takie naprawdę kupy się trzymające. Także biorę się powolutku za rozbiórkę. Odpalę sprzęt, rozgrzeję, spuszczę olej. No i zacznę wszystko przeglądać. Choć może najpierw nie, nie będę odpalał, a najpierw to się do, dobiorę do zaworów, póki są zimne. Mam uszczelki, wszystko, także pewnie od zaworów zacznę. Także muszę to wszystko porozbierać, posprawdzać tutaj. I tyle, dobra. Biorę się za pracę, a w międzyczasie będę pokazywał, co tam, jak tam to się robi. Niby trochę rozebrane, a tak naprawdę nic nie rozebrane. Niestety trzeba silnik wyciągać, bo obudowa odkręcona, ale niestety nie wyjdzie. Tak samo dekielek, niby odkręcony. A widzę, że tam spod odmy się poci, trzeba powymieniać o-ringi, tak samo mam o-ring na tym, no ale niestety niewa-, nieważne w jakim ustawieniu, czy na stopce, czy bez stopki, czy silnik bardziej pochylony, ten dekiel nie chce wyjść. Także trzeba silnik na pewno odkręcić i na pewno podnieść delikatnie nadwozie, wtedy będzie ten, trzeba z amortyzatora spuścić i tutaj z mocowania silnika o, i lekko unieść resztę nadwozia, wtedy powinno być już w miarę, o, w miarę dostęp do tego, może więcej nie trzeba będzie, ale tak to jest, miało być łatwo i przyjemnie, niestety już nie jest łatwo i przyjemnie, no ale z takimi rzeczami człowiek sobie nie radził. Tylko właśnie później to jest te pytanie, czemu to tyle panie kosztowało? No, dlatego, że niestety praca, pracy nierówna. A tutaj pójdzie dużo więcej roboczo godzin, żeby to wyjąć, wsadzić, aniżeli o, w tamtym, który ostatnio robiłem, a pewnie film pe-, pewnie będzie później jak po tym, bo jeszcze nie skończone, tamto moje to w chwili wolnej się tylko robi. Choć tam ten silnik też się w miarę szybko wyjął, także tutaj wyciągam. Dobra, biorę się.
No i dobra, mamy. Wystarczyło parę centymetrów go spuścić. Poodsuwać, no już tu mamy dostęp. To widać filterek w jakim stanie. Tu w obudowie, o, przy świecy. Tak to wygląda. Może tu dawno, dawno nikt nie zaglądał. Trzeba to wszystko ładnie poczyścić, choć no widać, że w środku tutaj gdzie już jest airbox, także tu jest czysto, tylko tutaj wewnątrz dookoła, gdzie wchodzi powietrze, jest syfu, no ale widać, że dawno, dawno nikt nie zaglądał. Także to trzeba też poczyścić wszystko ładnie. Jedyne no dekielek udało się, praktycznie tam poruszałem, podniosłem, spuściłem tylko strenie śruby, już ten dekiel mi wyszedł. A, a żeby do zaworów już dostęp też jest teraz bardzo fajny, ale mam chociaż możliwość sprawdzenia na tej odmie tych uszczelniaczy. No to wszystko tak jak widać zapocone dosyć mocno. Jedyne co jeszcze nadal jest olbrzymi problem i widzę, i widzę, że nadal będzie dostęp do świecy. Jak jeszcze fajkę może wyjmę, to teraz pytanie, jaki tam klucz założyć. Ach, żeby to odkręcić, a później tym bardziej, żeby do, odpowiednio dokręcić. No i prawdopodobnie trzeba będzie jeszcze bardziej unieść całe nadwozie i na tyle, co przewody pozwolą. Myślę, że jakoś tam się trochę uda nam napiąć te przewody i się jakoś do, dostanę. No ale dobra, trzeba jeszcze teraz się dostać tutaj, żeby móc pokręcić wałem. I będzie fajnie już teraz z, z tym dostępem. W miarę, w miarę będzie ok. Dobra. Mamy zaworki poregulowane. Nie wiem, czy będzie widać, ale to wszystko ładnie, lekko chodzi. zero dziesięć na ssaniu, zero piętnaście na wydechu, także tu jest wszystko ok. Można to wyciągać. Świeczka też wymontowana, stara. W takim oto stanie. Ciężko powiedzieć, jaki to przebieg ma, no ale nie wiem, nowa już jest, przerwa ustawiona. Czy trzeba było silnik troszeczkę odsunąć do lewej strony, sukosować go, no je, jakoś, jakoś się udało, nawet będzie teraz dostęp do klucza, żeby kluczem dynamometrycznym go dokręcić. Także to można skręcać. Trzeba jeszcze umyć dekel, to jest sprawdzić tę odmę. I tu będziemy mieli załatwione, przy okazji filtr powietrza, tam airbox też wszystko wyjąć. No i będzie można silnik z powrotem w ramę wmontować. Tutaj, żeby pokręcić silnikiem, to trzeba, wystarczy to zdjąć już. Do regulacji zaworów nam to wystarczy. Także biorę się za to. Dalej ze składanie teraz. I dalej się wymieni olej.
Dekielek jak widać pomyty, odma tak samo. O-ringi nowe, tutaj stare. Jeden, drugi. Także składam to do kupy. Mam nadzieję, że się będzie ładnie tu trzymał wszędzie, bo założyć to dosyć ciężko. No ale dobra, składamy. Trzeba go zamontować i odpalić. Dobra, dekielek mamy. Już klucze będą podokręcane. Teraz pora na świecę. Jakiś tam dostęp. Ciężko, bo ciężko, ale jest. O! Jest dokręcone. Dobra, świeca jest. Trzeba go tu rozmontować. Tak, nie wyjdzie. Dobra, potrzeba mi druga, druga ręka, żeby go wyjąć. Zostało zapiąć odmę, założyć tu klapkę, podłączyć przewód i, no i filtr, filtr powietrza umyć. Dopiero będę wkładał silnik z powrotem. No i mamy pomyte, poczyszczone wszystko z tego błota, co było. Także filterek nowy trzeba założyć. Otrzymaj się. Ale też będzie potrzebne. Dobra. No i trzeba składać go teraz. O, nasączymy go jeszcze. Delikatnie, żeby lepiej filtrował. Dobra, idę po spray. Jest nasączony, także możemy go składać tutaj i dokręcać. Dobra, mamy tam filterki, wszystko pozakręcane. Pora zalać olejem, czymś takim zalewem. No, pięć W czterdzieści zalecenie przez producenta. Teoretycznie litr i sto gram wchodzi. Może lejemy na razie litra i trzeba będzie odpalić, niech się rozgrzeje, pozaciąga wszędzie olej, wtedy się posprawdzę stany i doleję do stanu. Także miało być łatwo i przyjemnie, niestety to coś się zadziało, nie wiem co do końca. Vespa rzuciła palenie, można powiedzieć, w najprostszym tego słowa znaczeniu. Przestała palić. Wszystko, instalacja elektryczna niby sprawna. Już mamy ją rozbebeszoną. Do przekaźnika głównego nie dociera plus. Jak podam na krótko plus, to, to pali, jest wszystko ok.
Tylko teraz czemu nie dociera plus? Gdzie, gdzie się coś stało? Myślę, gdzieś coś na kabelkach się zadziało. Przyczyna tego na tysiąc procent jest o! Jak się okazuje, sprzęt jest po jakiejś przygodzie. Gdzieś najprawdopodobniej jest złamany kabelek we wiązce elektrycznej. I tak pech chciał, że po prostu jak go tutaj sprawdzałem, testowałem, odpalałem, gasiłem, odpalałem, gasiłem. Gdzieś się ten kabelek musiał upalić. Musimy go teraz namierzyć. Gdzie on tu jest? A jeszcze co, do, do właściciela zaraz wyślę mu zdjęcia. Jak sprzęt wygląda od środka. To widać, że uchwyt był prostowany. Tutaj też było robione. Także coś tu było. Tylko teraz trzeba znaleźć, co to było, co tu się zadziało i gdzie ten kabelek jest upalony, że nie działa nam ten główny przekaźnik po, po, po podaniu. W ogóle jak naciskam stop, to w ogóle się nam napięcie nie pokazuje. A jak mało tego podałem napięcie ze stopu, z tylnej żarówki, to i tak pomimo tego nie pali, a omijając tylną żarówkę, bezpośrednio podając, to to sprzęt pali. Także coś gdzieś tutaj na układzie yy, tylnego stopu, z tym, że tylny stop świeci bez tego, a tylko po prostu nie działa same zasilanie. No muszę to namierzyć. Czemu, czemu i dlaczego, z jakiej przyczyny, co tu się zadziało. Oj, oj, oj. Nie lubię roboty w kabelkach, ale niestety czasami trzeba. Także biorę się, szukam dalej. Kurczę, drugi dzień siedzenia nad instalacją elektryczną i szukanie przyczyny, że skuter nie chce palić. No, znaczy wiem już czemu nie chce palić. Po wciśnięciu stopu dzieje się jakieś zwarcie i nie ma napięcia na plusu na przekaźniku. Gdy podam plus skądkolwiek indziej, skuter spali i jest wszystko ok. A, tylko pytanie teraz, czemu ten plus ginie? Tak zacząłem siedzieć, szukać, się okazuje, że sprzęt z bardzo ładnego. O, i tak wygląda wewnątrz cały kokpit. Jakby przemierzyłem go troszeczkę. Oj, może pokażę, zademonstruję.
Wszędzie cały skuter jest na granicy czterystu do pięciuset mikronów lakier, no, czyli był robiony, no i też to widać. Nawet, nie wiem, tu będzie może też widoczny. Też w granicach czterystu mikronów wszędzie. A porównałem go nawet do swojej Vespy. I u mnie wychodzi sto dwadzieścia do stu trzydziestu mikronów, także ewidentnie cały skuter jest robiony, malowany, no i widać to po nim, jak się go rozbierze, choć fakt faktem jest dobrze zrobiony zewnętrznie, nie widać specjalnie. Dopiero jak się zacznie go mierzyć. I pytanie teraz, co tu było, bo już doszedłem w paru miejscach, że instalacja elektryczna ma nowe e, izolacje. I teraz po, po prostu gdzieś zginęło to napięcie, gdzieś kabel będzie przerwany, tylko trzeba znaleźć gdzie. No ale chyba sobie na razie dam chwilę spokoju, odpocznę trochę od tej instalacji, już mi się kabelki mylą. Wymienię płyn hamulcowy z przodu, także mechanicznie będzie wszystko ogarnięte, zostanie tylko ta instalacja. W ostateczności rozmawiałem z, już z klientem, ominę to i po prostu inaczej damy na plus na przekaźnik i tyle, sprzęt będzie chodził. No ale chciałbym wrócić do oryginału, chciałbym znaleźć gdzie to, co tu się, coś się stało w tym sprzęcie. Także biorę się na razie na hamulce, że wymienię jeszcze ten płyn i tu będę miał temat zamknięty, a na spokojnie jeszcze, no trzeba znaleźć. I tak to płyn się wymienia. Któryś zbiorniczek z rzędu, no ale widać, że to stare było. Także pompa podłączona. Tu zluzowane. No i pompujemy. Dobra, można uznać, że Vespa skończona. To, co było, znaczy, widać, robione to było, no pełen serwis silnika, hamulce, wszystko posprawdzane. Taki miałem po prostu ogólny przegląd zrobić sprzętu, także jest to zrobione. Plus do tego nieoczekiwanie wyskoczyła ta instalacja elektryczna, którą, słuchaj, no skuter chodzi, pali. Zresztą nawet zademonstruję. Z tym, że troszeczkę musiałem to ominąć, ponieważ nie mogłem, to jest błąd w instalacji elektrycznej gdzieś. Jakiś kabel gdzieś jest przerwany i pali bez stopu, choć stop Jak widać, wszystko działa, jeden, drugi. Eee, I tyle, no. Tyle co mogłem, tyle zrobiłem. Akurat na instalacji elektrycznej jakiś za mocny nie jestem, to nigdy nie mówiłem, że jestem elektrykiem, a mechanikiem, a to jest zasadnicza różnica. Tyle co mogłem, to zrobiłem. Sprzęt pali, chodzi, jeździ, na pewno będzie. I tyle, a tutaj no ja nie mogę tego dojść i raczej nie, nie dojdę, ale jest to na pewno spowodowane przeszłością tego skutera. Jak pokazywałem, sprzęt jest po przygodzie i to nie małej, jak się okazuje, choć wygląda naprawdę rewelacyjnie, jest naprawdę dobrze zrobiony. Yy, ale problemy z instalacją no na pewno są tym spowodowane, bo instalacja elektryczna w paru miejscach jest, yy, widać, że była zdejmowana izolacja, jest zakładana nowa. Do tego kilka innych szczegółów, tak jak pokazywałem, plastik wewnętrzny cały połamany. Tutaj jeszcze brak przerwy, brak dostępu do śruby, bardzo ciężko się wyjmuje ten plastik. Coś jest nie, nie do końca halo z tym sprzętem. No ale nie moje akurat, nie mój problem do, do końca, no taki, taki był, taki jest. Ja miałem przeserwisować, jest przeserwisowany, pali, chodzi, jeździ. Wszystko jest ok i tyle. Reszta, no niestety ja nie jestem w stanie się wszystkim zajmować, ani sprawdzać wszystkiego, tym bardziej, że nie jest to sprzęt ode mnie i tyle, także jest skończony, dzwonię do właściciela, że może odbierać. To, co chciał, jest porobione, nawet trochę więcej i tyle. Biorę się po prostu za kolejny sprzęt. Właściciel niech się cieszy jazdą.